Cześć, z tej strony Franek znowu i jest ze mną tata.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj otwieramy wszystkie trzydzieści leveli w Stumble Passie, legendarnym i normalnym. <clears throat> No i możemy zacząć. Eee, kupujemy sobie chyba najpierw tego Stumble Passa. No i kupiony. Tutaj miałem jedno otworzone.
To może najpierw normalne.
Nie wiem, może tak będzie lepiej. O, klejnotki mi się wzmagają. Uuu, emotka. Dobra, biorę ją. Tutaj mamy jeszcze żetonki, miecze i kręcenie za darmo. Mam nadzieję, że legenda, prawda?
Do, dobrze by było.
Nie, ale zwykły skin. A nie, rzadki. Rzadki, dobra, dobra. Kolejne mamy klejnotki do tego. O matko, jak to długo się robi. O, takie chodzenie to ja rozumiem. Tu mamy żetony i kręcenie znowu za darmo. Legenda, błagam cię. Oj, co tu będzie? Legenda. Ale zwykły skin, duplikat. Kolejne klejnotki otwieramy. Kolejne kręcenie i to rzadkie. Legenda, może się trafić <clears throat> bardziej. Epickie, ale prawie legenda! Okej. Miecze sobie teraz weźmiemy. Dobra. Nie wiem, czy to emotka. O, i pięćdziesiąt od razu. Super aś. I biorę to drzewko. No i co? Zaczniemy chyba sobie to. No i yy, na razie go nie używam. No i zagramy sobie pierwszą rundkę tą drzewkiem. Zobaczymy, co ono potrafi. Ok?
Okej.
To ja będę cię tu zapraszał do Laser Racer. Tylko gdzie tutaj? I mamy tu kilka znajomych, ale dobra, zapraszam. No i zaraz tu dołączy. Okej, dołączył. No to idziemy. Uhuhu, ale emocje.
O nie, jesteśmy razem tu z prawdziwymi graczami.
Mocy jak na grzybobraniu.
O matko. Raczej na to nie trzeba mieć trochę mocy. Ojejku, co ja tu robię? Fatalny jestem. Ej, ja nie wziąłem sobie specjalnej emotki. Mam normalne emotki. Nie, spaliłem się!
Ja też.
Ja nie mogę. To może od razu spróbujemy tym legendarnym skinem. Co ty na to?
Hmm? Jak najbardziej.
Ty jeszcze nie masz, bo nie powiedziałem wam, ale będziemy zdobywać go. Yy, no to ja odebrałem tego legendarnego, tak. To wchodzę na legendarne skiny i mamy tutaj tego. No to jak najbardziej z nim zagramy. Yy, to zaproszę cię. Zapraszam.
Dołączam.
No to super, jedziemy. Uhuhu, kolejny. O.
Osobiście to nie lubię Laser Tracer.
Ja też, ja wolałbym Block Dash. Block Dash jest najlepszy. A jak dla ciebie co jest najlepsze?
Dawno nie grałem. Nowe mapki mi się podobają, które są teraz.
No, nowe mapki są trochę słabe. Ja właśnie pokazałem nową mapkę. Dzisiaj koniecznie musimy w nią zagrać, ale jestem w nią mega słaby, więc odpadnę. O matko, lagi, lagi, lagi! Spadłem! Lagi miałem. Eee, a ty?
A ja dalej walczę.
No to muszę otworzyć trochę. Kolejne klejnotki. Eee, to sobie użyjemy. Żebyś mi tam koronki nie wygrał.
Hmm.
Bo ja muszę mieć pierwszy koronkę na tym filmie. O nie! Nie, chciałem tą dziewczynę. Ona była lepsza. Odbieramy sobie to. Uuu, emotikon. Dobra. Tu mamy. Okej, kręcimy. Uuu! Okej, jakiś dupliczeczek. Tego nie biorę. Okej, to biorę. To tak nie biorę.
Uhu, ale emocje. Epicki, no! Kurak mi się trafił. Okej, sześćset na tym zarobiłem, więc nie aż tak źle. Okej. Ile tutaj mamy kręceń? Jak tam z twoim grankiem?
Odpadłem w drugiej rundzie.
Oj, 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 co to miało znaczyć? A ja mamy tu miecz. Ja muszę sobie tylko zakręcić kręcelkiem. I epickiego dajcie mi. Jest epicki, ale duplikat! Oj, oj, oj. Obyś ty nie miał takiego słabego.
Ja same legendy będę miał.
Oj, na pewno. Jeszcze się nie ciesz. Bo nie za bardzo mi to idzie, więc nie wiem, czy tobie... Już Mikołaja trafiłem!
Może ci prezenty przyniesie.
Boże. O, już niedługo najlepszy prezent. Chodzenie oczywiście sobie biorę. To oczywiście biorę. No i to oczywiście biorę. No i zaczynamy gierkę.
Wyposaż sobie wypar... ten.
Nie, wyposażyłem. Można teraz inaczej wyposażać.
Mhm.
A to co to za gra? Losowa? Dobra, zagramy w to.
Nie zaprosiłeś mnie.
O nie! Laser, Tracer. Rozdecydowałem się. Okej, zaczynamy gierkę. Od razu kogoś tutaj walniemy. Ciekawe kogo?
Kto przegra, rozładowywuje zmywarkę.
Nie! O nie, przegrałem!
<laughs> O, to peszek.
Musimy kiedyś zagrać o stówę! To wtedy na bank przegrasz! Ze mną! Z władcą! Na pewno przegrasz!
To może teraz wykorzystaj miecze wszystkie.
O matko, ile ja mam mieczy! Od razu dziesięć kręcę! Okej.
<coughs> Bardzo dużo mieczy. Ło, matko, ja nie mogę. Od razu takiego dobrego. Patrzcie, tu sześćdziesiąt się mi zakręciło. Może będą lepsze. Życz mi, żebym miał najlepsze. Okej, niedługo może kogoś dostanę. <clears throat> Uuu, już niedużo mi brakuje. Jak sześćdziesiąt bym dostał, to bym się tak ucieszył. Mam nadzieję, że dostanę dzisiaj wszystkie z tych kręceń. Okej. To już niedługo dostanę. E, jak teraz mi się trafi sześć, to chyba dostanę, bo nie pamiętam ile mam. Okej, tu mam dziewięćdziesiąt. Mam nadzieję, że za tym kręceniem chociaż jednego trafię. Ale raczej nie. E, trochę dużo tych kręceń. I co? Trafiłem coś? Nic. Ojejku. Błagam, żebym coś trafił za tym kręceniem. Chociaż jedną rzecz. No nie, znowu legenda. No dobra, znowu, znowu, znowu. E, ja chyba na razie nie będę kręcić. Może jak coś wygram, to ten. Zobaczę, co tutaj mamy. Tego już odblokowaliśmy calutki. Nic nam nie zostało.
To może następne dziesięć kręceń.
A nie chcę, żeby mi się od razu skończyła. Już mam sześćset z tego mojego dwa tysiące. No ale dobra, jeszcze jedno. Mam nadzieję, że kogoś dostanę. Eee, słabo, słabiutko. O, tak, tak, tak. Dostawaj, siedem chyba tam mam. Więc jak cztery dostanę, to już mam ją. Słabiutko i to mega! Czemu dostaję legendę i to tak mało? Odblokowany skin! No i teraz duplikaty już, niestety. Okej. No to sześćdziesiąt pięć, więc nie aż tak dużo, ale nie aż tak mało. Okej, ja legendę będę mieć już niedługo. Ale jak znając życie, to na koniec będą mi się ciągle, ciągle trafiać duplikaty i wreszcie nigdy nie trafię tej legendy.
Dobra. Muszę trafić legendę. O, już jak będę mieć cztery, to nie, jak będę mieć pięć, to będę go mieć. What? Nie chciałem się duplikat trafić. Łohoho. Okej, lecę, lecę. To ja tu będę chciał wygrać. Gramy bez czaty na chwilę. No ja chcę już emotkę. A macie za to, że mnie biliście kiedyś. To teraz macie za swoje.
No.
Nie!
Ta nowa emotka to fajna.
Ło! Ale w takich jak Laser Tracer nie warto ją używać. Bo jak się ją użyje, to na własne ryzyko, bo można się potem potrącić i wpaść na laser. Okej, jest, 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 wygrałem, okej, jest! Tu mamy drzewko, boję się już, serio, mega. O koronkę boję się, oczywiście. O nic innego. O nic innego się tak nie boję jak o koronę. A co to było? Co to było? A masz. Uj, prawie dostałem w laser. Dobra, ten dostał. Ten tu dostał. I hop, od razu. Bam! I wszyscy dostają. I bum. Nie. Podciął mnie na laser, a ja akurat wtedy wygrałem. <clears throat> Ale emocje.
Ja też mam finał.
A wygrałeś? W finale? Okej, okej, okej. No to teraz chcę użyć emotki, bo warto będzie. A masz, człowieczku. Rock and roll. Nie, to ja! Najgorzej! Pięknie, no.
Miecze mam do odblokowania, a ja już miałem ich sporo. Może po wygraniu tego coś mi się zwyższy farciol. Tym nie kręcę, bo nie opłaca mi się. Na pewno nie trafi nic dobrego. No to kręcimy kołem temu. Uhuhu! Patrzcie, już mam siedemdziesiąt trzy, już niedługo dostanę. sześćdziesiąt prawie dostałem. Wow. Dobra, spoczko. Okej, pierwszy raz na zero. Uff, to nieźle, nieźle. I... O matko, jeszcze dwóch mi brakło! Serio? Akurat teraz się trafia. Yy... Dobra, tak! Odblokowany skin! Tak jest. Ta też niedługo będzie odblokowany. Jeszcze tylko chyba nie wiem ile, bo... Ach, liczka. No to zagramy jeszcze sobie jedną rundkę z moim tatą, ale mm, z botami. Z botami, bo ja mam już serdecznie dość na dzisiaj tych emocji w tamtych rundach, więc mega, mega, mega się. Okej, to gramy. Serio? Na początek? O.
A ja nie znam tego dobrze.
A ja w ogóle. Dobra, znam, ale nie lubię tej mapy. Przegrywam z nią. <laughs> Bardzo straszne. Uuu, dobrze mi idzie, dobrze. Dobrze, dobrze. Tak ma iść mi, o matko. Nie ma łatwo z tym. Nie ma łatwo. Okej, okej. Okej. Nie, spadłem! Uj.
Nie tak.
To nie są boty. O nie.
Aaa! Odpadłem! Ale mam tego dosyć! Duplikaty mi się trafiają, tak jak mówiłem, że jak akurat będę mieć koniec, to to mi się nie będzie trafiać. A mam już mega koniec, bo jak widzicie. No patrzcie, tak jak mówiłem, dokładnie tak jak mówiłem. Widzicie? Dokładnie jest tak, jak mówiłem. Że jak już będzie mi się powie, powiodł dać, to akurat nie będzie mi się ta trafiać. Dobra, teraz się trafiła, ale ona się mi nie trafia, bo już niedługo wygram, a twórcy gry nie dają tak łatwo za wygraną. Jakby co, to jest ostatnie kręcenie, chyba że nie trafię tego ludzika. Jak nie trafię, to jeszcze jedno kręcenie wejdzie w grę. Bo aż mi się nie chce wierzyć, że jej nie trafiłem. No patrzcie, jak na złość.
Chyba ci się dzisiaj nie uda.
Jeszcze muszę jedno kręcenie. Muszę normalnie, ale patrzcie, już mam tak mało tych, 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 tych. Oh yes!
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden! Błagam, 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 twórcy gry, dajcie mi jeden! Dajcie mi jeden! Przecież to nie jest skin coś specjalnego, to jest jakiś... Tak! Mam ten jeden! Mam ten jeden! Okej, okej. Udało mi się. Dobra. Serio, teraz będą mi się duplikaty trafiać. Nie, to jest przesada. Widzicie? Przesada. Twórcy gry przesadzili. sześćdziesiąt mi się tam zakręciło. O nie, nie, nie. O. Widzicie? Duplikaty mi się trafiają jak na złość. Na dzisiaj to koniec. Pa!